Ta osoba nie poradziła sobie, tylko nauczyła się lepiej maskować. Żyje, pracuje, publikuje relacje, ale nosi ostatnią rozmowę, jak ktoś nosi wyrok. Ostatnie zdanie wciąż echem brzmi. To, co powiedziano i to, co nie zostało powiedziane. Szczególnie to, co nie zostało. Powtarza w myślach słowa. Próbuje wyobrazić sobie inny finał, powrót, prośbę o przebaczenie albo po prostu sensowne wyjaśnienie. Ale nie nadchodzi, bo kto odszedł, nie wrócił, by naprawić, a kto pozostał, no próbuje poradzić sobie z wszystkim, co w środku wisi. Ta osoba odżywa w tym wszystkim. Każdy szczegół, każda pauza, każde spojrzenie przed końcem ożywa w samotności, jakby wciąż była w tym połączeniu. W tej wiadomości pozostawionej bez odpowiedzi, w ostatnim źle napotkanym zdaniu. Czas minął, ale nie zabrał. Wciąż zadaje sobie pytanie, gdzie straciła kontrolę, czy powiedziała za dużo, czy milczała, gdy nie powinna, czy postąpiła słusznie, czy niewystarczająco. Ta niepewność pochłania, bo kiedy pożegnanie nie zostaje dobrze zakończone, staje się więzieniem. I ona o tym wie, bo jest tam w środku, odpokutowując za porzucenie, które nie było jej wyborem. Gdy świat się kręci, ta osoba wciąż wraca do tego samego miejsca. W myślach, w piersi, w milczeniu. I nikt tego nie dostrzega, bo kto cierpi w ten sposób, uczy się chować, uczy się uśmiechać z tłumionym bólem, uczy się żyć z tym, co nieskończone. I to nie jest metafora, to nie jest fraza wyrażająca doznanie, to realne, to codzienność, to żywe, ta osoba ożywa. Każdego dnia. Z milczeniem między zębami i duszą wyrywającą się od środka. Bez, że ktokolwiek to dostrzega, myślisz, że poradziła sobie, prawda? Łatwo tak myśleć, gdy ktoś publikuje zdjęcie z uśmiechem lub odpowiada automatycznym „wszystko w porządku”. Ale nie jest. Ta osoba wciąż żyje w dniu, w którym wszystko się załamało. Nieważne, ile czasu minęło. Nieważne, ile kroków zrobiła. Bo ciało się porusza, ale wspomnienie jest szybsze, bardziej wierne, bardziej okrutne. Ożywa ostatnią rozmową, nawet nie potrzebując zamykać oczu. Pamięta ton, pauzę, ciężar słów. To, co zostało powiedziane, a przede wszystkim to, co utknęło w gardle. Ta osoba nosi przerwane zdania, nosi pytania, które nigdy nie miały odpowiedzi, nosi próbę zrozumienia, co zrobiła źle, albo czy po prostu została odrzucona, jak coś, co nie ma już wartości. Czy wiesz, co to oznacza? To więzienie. I nikt tego nie dostrzega, bo nikt nie zwraca uwagi na to, co dzieje się potem. Potem, gdy połączenie się urywa. Potem, gdy wiadomość pozostaje bez odpowiedzi. Potem, gdy osoba znika, nie mówiąc dlaczego. To, co zostaje dla tych, którzy zostali, to hałas. Nie hałas świata, ale hałas wewnętrzny.
Myśli, które nie ustają, wspomnienie, które nie puszcza, serce, które powtarza ten sam scenariusz każdego dnia. Czy mogłem zrobić to inaczej? Ta osoba stara się iść dalej, ale wszystko przypomina. Wszystko. Ulica, muzyka, zapach, ton głosu. Zwykłe słowo, wypowiedziane przez inne usta, które na chwilę wydaje się przywracać tę osobę. A kiedy wraca, rani, bo to nie jest realne. To tylko pamięć, to tylko echo. Ta osoba żyje między dwoma światami. Tym, co dzieje się na zewnątrz, a tym, co dzieje się w środku. I te dwa światy nie pasują do siebie. Na zewnątrz wszystko w porządku, w środku ruina. Są ludzie, którzy wierzą, że czas leczy wszystko. Ale ta osoba wie, że czas czasami tylko ukrywa, przykrywa, opóźnia, zamaskowuje ból, ale nie rozwiązuje. To, co pozostało niezałatwione, trwa. To, co nie zostało powiedziane, boli bardziej niż to, co zostało. To, co pozostało otwarte, staje się więzieniem bez krat, więzieniem milczenia. Ta osoba codziennie próbuje pożegnać się na nowo, na bardziej godny sposób, czystszy, z pewną wzajemnością, z spojrzeniem w oczy, z szansą na powiedzenie tego, co nie zostało powiedziane, ale to nigdy się nie zdarza, bo ten, kto odszedł, odszedł, a ten, kto został, żyje tym cyklem. Ożywia, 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 nie chcąc, ale nie potrafiąc przerwać. Czy dostrzegasz to? Czy potrafisz to poczuć? Jej serce już nie wie, co to spokój, wie tylko, co to przerwa. Przerwa między jednym wspomnieniem a drugim. Przerwa między nadzieją a rozczarowaniem. Już nie płacze tak, jak kiedyś, ale jednak czuj. Czucie stało się nawykiem, stało się rutyną, stało się rodzajem modlitwy bez wiary wypowiadanej w milczeniu, tylko po to, by sprawdzić, czy jakieś uniwersum zwróci to, co jej odebrano. Ale uniwersum nie zwraca. Ta osoba wędruje w kawałkach, a kawałki wciąż mówią o ostatniej rozmowie. Wciąż trzymają słowa, które nigdy nie wyszły. Wciąż czekają na wiadomość, która nie przyjdzie. A tymczasem inny żyje, inny idzie dalej. Inny już zapomniał, co powiedział, ale ona nie. Bo dla kogoś, kto kocha, jedno zdanie może stać się dożywotnim więzieniem i została skazana na przeżywanie końca każdego dnia, bez ulgi, bez wizyty, bez przebaczenia. Czy już zauważyłeś to u kogoś? Czy sam jesteś tą osobą? Czy kiedykolwiek utknąłeś w pożegnaniu, które pozostało niezałatwione? Czasami to, co wiąże, to to, co nigdy nie opuściło twoich ust. Ta osoba zasługuje na uwolnienie, ale nikt nie może uwolnić czegoś, co nie zostało nazwane. A podczas gdy świat nazywa to dramatem, Ona nazywa to przetrwaniem. I przetrwa w ten sposób, ożywając na nowo, przeglądając, przypominając sobie, powtarzając, bo to jedyny sposób, by nie zgubić się całkowicie. Czy ty także to czujesz? Czy to ma dla ciebie sens do tej pory? Bo to nie tylko o tym, co pozostało otwarte. Chodzi o to, jak bardzo ta osoba została pozostawiona otwarta. Bez opieki, bez wsparcia, bez ostrzeżenia. Została emocjonalnie obnażona przez słowa wypowiedziane w połowie. Przez nieobecności, które ważyły więcej niż jakakolwiek obecność. Przez milczenia, które krzyczały głośniej, niż mogła znieść. A najgorsze to to, że wszyscy myślą, że już to przezwyciężyła. Tylko ona wie, jak bardzo wciąż nie, jak bardzo stara się wyglądać na całą, podczas gdy niesie nieobecność obojga, bo kto odchodzi, zabiera wszystko, ciało, obecność, dotyk. Ale kto zostaje, niesie to, co niewidoczne. Niesie, a co jeśli? Niesie, dlaczego akurat ja? Niesie, gdzie zgubiłem to, co wydawało się takie pewne? Ta osoba już nie pragnie powrotu. Pragnie spokoju. Ale problem polega na tym, że pokój nie przychodzi, gdy dusza nie została wysłuchana. Nie przychodzi, gdy tym, czego potrzebowano, była uczciwa pożegnanie. Spojrzenie mówiące, to było realne, ale się skończyło. Nie przyszło. I co nie przychodzi, zostaje, zasiedla się. Tworzy korzenie w kącie serca, gdzie wcześniej był ktoś obecny. Życie toczyło się dalej, ale ta osoba nie potrafi postawić kropeczki na końcu czegoś, co nie miało nawet wyjaśnionej przecinka. Już próbowała. Próbowała zniknąć. Próbowała zapomnieć. Próbowała kochać znowu. Próbowała milczeć, żeby sprawdzić, czy hałas w środku ucichnie. Ale są hałasy, które wychodzą na jaw tylko kiedy zostaną dostrzeżone, a nikt nie dostrzegł jej hałasu. Słucha piosenek, które kiedyś miały sens. Teraz ranią. Chodzi miejscami, które były zwykłymi trasami. Teraz bolą. Czyta stare rozmowy. Usuwa je. Potem próbuje sobie przypomnieć, co zostało usunięte. Jej umysł stał się uszkodzonym plikiem. Nic nie działa jak należy. Ani sen, ani wiara, ani czas. Ponieważ czas w tym przypadku nie wyleczył ran, tylko przepchnął ból do środka, do tego miejsca, gdzie nikt nie widzi, ale ona czuje, ciało czuje, dusza czuje, bo są pożegnania, które nie kończą, tylko dezorganizują. Ta osoba straciła poczucie czasu. Żyje między przeszłościami. Wydaje się obecna, ale to powtórka. Każdy jej gest to próba powrotu. Nie po to, by odbudować, ale by zrozumieć, by rozszyfrować, by znaleźć wersję faktów, która nie rani tak bardzo. Ale nie ma takiej. Bo to, co zraniło, było realne, a to, co było realne, pozostaje.
Nikt nie musi przypominać tej osobie o tym, co straciła. Ona nigdy nie zapomniała. Rozmawia z końcem, jakby prosiła o wybaczenie, nie czując się winną. Jakby błagała o pokój na polu, gdzie istnieje tylko emocjonalna wojna. Czy to dostrzegasz? Czy doświadczyłeś takiego rodzaju więzienia? Tego uczucia, gdy zostałeś zostawiony bez gruntu, bez wyjaśnienia, bez szacunku? Czy kiedykolwiek chciałeś, by ktoś po prostu wrócił? Nie po to, by zaczynać na nowo, ale tylko po to, by powiedzieć, to było prawdziwe, przepraszam, że tak odeszłem. Ta osoba nadal budzi się w strachu. Nie ze strachu, ale z pustki. Z braku kogoś, kto mówił, że będzie, a nie został. A kiedy świat się kręci, ona trzyma się za serce, by nie rozwalić się na środku ulicy. Trzyma głos, żeby nie wyznać, że wciąż czeka. Ona wstrzymuje oczy, by nie pozwolić, by więcej łez spłynęło przed kimś, kto tylko potrafiłby oceniać. Miała już odwagę kochać. Teraz próbuje mieć odwagę, by się uwolnić. Ale jak uwolnić się od czegoś, co utkwiło w niewidzialnym? Ta osoba tylko chciała zrozumieć dlaczego. Chciała ostatniej rozmowy, nie po to, by wrócić, ale by móc naprawdę odejść. Ale to, co otrzymała, to była cisza. I to taka, która waży więcej niż jakikolwiek krzyk. Czy dostrzegasz, jak bardzo to dusi kogoś od środka? Ta osoba stała się wspomnieniem dla kogoś, ale tamta nadal jest obecna dla niej. I to wyczerpuje, i to rani, i to powoli pochłania kawałek po kawałku. Ona wciąż to przeżywa. Każdego dnia. Nie dlatego, że chce, ale dlatego, że wciąż nie potrafi przestać. Jeśli kiedykolwiek to przeżywałeś, powiedz mi w komentarzach lub po prostu napisz „Rozumiem”. Może ktoś to przeczyta i też się rozpozna. Ale to tylko część historii. Jest jeszcze to, co nie zostało powiedziane. Jest jeszcze to, co jest skrywane w najciemniejszym zakątku pamięci. Ona nie rozmawia o tym z nikim. Może z powodu strachu przed tym, że wydaje się słaba, lub że usłyszy, że powinna przezwyciężyć, ale nikt nie rozumie, że to nie jest kwestia przywiązania. To blizna. Ta osoba została naznaczona nie przez sam koniec, ale przez sposób, w jaki wszystko zostało pozostawione. Bez słów, bez dotyku, bez dojrzałości. Gdy drzwi zamykają się z emocjonalną brutalnością, nie ma czasu, by pozbierać rzeczy w środku. Ona tam została, cała, porzucona, bez wyjaśnienia, bez szansy, by powiedzieć, co boli. Bez przestrzeni, by być naprawdę wysłuchaną. I to zamienia się w węzeł. Węzeł, który nie znika, tylko zmienia miejsce. Czasami idzie w stronę żołądka, czasami wznosi się do klatki piersiowej, czasami uciska gardło w środku nocy. Są dni, gdy budzi się z tęsknotą za czymś, czego już nie rozumie.
Bo nawet nie wie, czy tęskni za tą osobą, czy za tym, w co wierzyła, że to było, ale wciąż czuje. Czuje z siłą, czuje w milczeniu, czuje w sposób, w jaki nikt nie widzi. Ona nadal funkcjonuje. Oczywiście. Robi to, co musi, wypełnia rolę, uprzejmy uśmiech, obecne spojrzenie. Ale kto spojrzy głębiej, dostrzeże mgłę, bo ta osoba nie jest w pełni tu obecna. Pozostała podzielona pomiędzy tym, co chciała przeżyć, a tym, co była zmuszona zaakceptować. Nigdy nie miała wyboru, żeby zakończyć to z godnością. Zostało zakończone przez kogoś, kto postanowił zniknąć, a zniknąć jest łatwo dla tego, kto odchodzi, ale dla tego, kto zostaje, to, co pozostaje, to ciężar. A ten ciężar nie leży w słowach, leży w ich braku. To, co nie zostało powiedziane, waży więcej niż jakikolwiek krzyk. Ta osoba wciąż wyobraża sobie dialogi, które nigdy się nie odbyły. Odpowiedzi, które nigdy nie nadeszły. Wiadomości, które napisała i skasowała. Nie raz, nie 100 razy. I może ta druga osoba już o niej nie myśli, ale to nie znika, co ona czuje. Ona czuje, nawet gdy zaprzecza, nawet gdy przysięga, że już minęło, bo ból to nie tylko wspomnienie, to uporczywość. To codzienny powrót do miejsca, gdzie wszystko się zatrzymało. Czy wiesz, co to oznacza? To dusza próbująca zakończyć to, co inny zostawił w połowie. I tego nie leczy czas. Nie leczy to odwrócenie uwagi. Nie leczy to inna osoba. Tylko prawda może to wyleczyć. A jedyną prawdą, jaką ta osoba miała, było porzucenie. Zimne, suche, bez uzasadnienia, bez odpowiedzialności emocjonalnej, bez troski o historię, która tam istniała. Czasem ta osoba spogląda na telefon nie dlatego, że czeka na wiadomość, ale dlatego, że jej ciało nadal pamięta dotyk. Wciąż czeka, aż imię zaświeci się na ekranie. Wciąż ma odbicie. I smutno jest dostrzec, że pamięć o dotyku jest bardziej trwała niż jakakolwiek rzeczywista obecność. Nie mówi, ale czuje. Każdego dnia. Czuje, gdy ktoś wspomina imię, gdy ktoś mówi o relacjach, które kończą się źle, gdy ogląda filmy z nagłymi rozstaniami. Czuje, jakby wszystko dotyczyło jej, nawet gdy nikt nie wie, że tak jest. I to jest wyczerpujące. Żyć, jakby to się nie zdarzyło, gdy wszystko w niej krzyczy, że się zdarzyło. I bolało. I pozostawiło konsekwencje. Ta osoba przestała próbować zrozumieć drugiego. Teraz spróbuj się odbudować z tego, co zostało z niej samej, ale to trudne, bo każda próba uzdrowienia wiąże się z przypominaniem sobie wszystkiego na nowo, a przypominanie To odżywanie na nowo, a ona już ma dość odżywania. Czy ty też to czujesz? Czy kiedykolwiek chciałeś krzyczeć to, co utknęło w gardle, ale nie krzyczałeś? Czy kiedykolwiek powstrzymywałeś łzy w tłumie, żeby nikt nie widział, że wciąż boli? Jeśli tak, skomentuj tutaj: wciąż jest coś we mnie. Lub napisz to, czego nie mogłeś powiedzieć podczas ostatniej rozmowy. Może to być zdanie, może to być tylko gest, ale powiedz, przynajmniej tutaj, przynajmniej dla siebie. Ta osoba nie potrzebuje porad, potrzebuje obecności, słuchania, uznania. Może tą osobą jesteś ty, a jeśli tak, chcę ci tylko powiedzieć, że wciąż jest miejsce na oddech, nawet gdy wszystko wydaje się zbyt ciężkie. Ale najpierw, zanim pójdziesz dalej, zanim spróbujesz wymazać, zanim wymusisz nowy początek, uznaj ból. Nie po to, by w nim żyć, ale by w końcu pozwolić mu wyjść. I tak, to wciąż się nie skończyło. Jest jeszcze więcej, co musi ujrzeć światło dzienne. Jest więcej prawd ukrytych gdzieś w środku. Ta osoba wciąż próbuje zrozumieć, dlaczego nigdy nie miała prawa zakończyć. Podczas gdy druga osoba stała się wspomnieniem, ona stała się ruiną. Nie dlatego, że chciała, ale dlatego, że nie miała szansy, by wybrać. Została tam otwarta, wystawiona na spojrzenia, z duszą otwartą na oścież i nikt niechętny, by spojrzeć, i to nie znika z czasem. Nie rozprasza się z rozproszeniem uwagi. Zostaje wryte. Jak nieobecność zbyt odczuwalna, by ją zignorować. Ta osoba wciąż wstaje każdego dnia. Nie z powodu przezwyciężania, ale z instynktu, bo kto czuje zbyt wiele, uczy się przetrwać w kawałkach. Nie oczekiwała wiele. Tylko oczekiwała szacunku. Oczekiwała, że ostatnia rozmowa będzie prawdziwą rozmową, a nie porzuceniem przebranym w ciszę. Ale nie miała tego. A teraz ona ponosi wszystko sama. Wspomnienia, echo, wątpliwości. To, co pozostało bez odpowiedzi. I choć świat nakazuje pośpiech, ona wciąż żyje powoli wewnątrz, bo są rzeczy, które się nie zmazują, tylko się przekształcają. Ta osoba, może to ty, kto czyta, może to ktoś, kogo znasz, może to jesteś ty. A jeśli tak jest, jeśli przeżyłeś każdą linijkę tego tekstu, jakbyś słyszał własny umysł, to po prostu oddychaj. Nie jesteś sam, nie jesteś słaba, nie jesteś zbyt wrażliwa. Po prostu poczułeś wszystko, co inny zignorował. A teraz jesteś tutaj. Próbując znaleźć spokój w końcu, który nigdy nie został wyjaśniony, ta osoba zasługuje na to, by być widziana, słyszana, nazwana. Jeśli ten film cię poruszył, napisz w komentarzu poniżej: wciąż jest we mnie coś. Lub napisz, co utknęło w twojej ostatniej rozmowie. To miejsce należy do ciebie. To dla tych, którzy nigdy nie mieli szansy powiedzieć. Zostaw, jeśli wiesz, co to znaczy przeżywać każdego dnia coś, co już powinno się skończyć.
A jeśli znasz kogoś, kto również nosi ten milczenie, podziel się z tą osobą. To może być początek uzdrowienia, które nigdy się nie rozpoczęło. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, polub ten film, ponieważ to pomoże mu dotrzeć do kolejnych osób, które również żyją w ciszy wewnętrznej. A jeśli chcesz kontynuować rozmowy ze mną, zapisz się na kanał teraz. Jeszcze bardziej wnikniemy w głąb. Są bóle, których nikt nie chce słyszeć, ale tutaj znajdują przestrzeń. To był tylko pierwszy krok. W następnym pójdziemy głębiej. Czekam tam na ciebie.